Forté kolejny raz w trasie. Witajcie tym razem z Iławy. Jesteśmy w Wośnickiej Autoczęści i będziemy testować naszą maszynę Power Cleana. Przyjechaliśmy do Toyoty Avensis D cztery D. Ma krępujący problem. Niestety poddymia, podkapca z rury wydechowej. Obstawiamy, że to wtryski i będziemy się tym dzisiaj zajmować. Oto nasz pacjent, już troszkę porozbierany. Zaraz będziemy podłączać go. Tutaj mamy pompę tandemową. Po czym możemy poznać, że tutaj jest filtr, czyli nie ma pompy w baku. Yy, mamy tutaj pompkę, jeżeli wymienimy yy, filtr paliwa, to musimy podpompować, żeby nam zassało yy, paliwo, więc tutaj ustawimy niskie ciśnienie, spróbujemy, zaczniemy od bara i będziemy czyścić naszym Power Cleanem. Dobra, maszynę mamy podłączoną. Czerwone zasilanie idzie tu bezpośrednio do pompy. Powrót z listwy wraca tutaj. Nie mamy pompy w baku, więc możemy w ten sposób zostawić sobie filtr. Pamiętajcie, żeby potem filtr paliwa koniecznie wymienić. Maszyna pracuje jeszcze na naszym preparacie od czternastu minut. Preparat mocno już zmienił kolor. W połowie sobie gdzieś zrobimy jeszcze przerwę. Ale dobrze jest też w międzyczasie podnosić obroty na półtora, dwa tysiące. A, co Wam jeszcze chciałem powiedzieć. Tu się świeci, bo jest odpięta przepływka. Zobaczcie, jaki jest niewielki przebieg tego samochodu, a kłopoty z wtryskami już się zaczęły. Dlatego będę powtarzał zawsze, profilaktyka kluczem do sukcesu. Zastosowaliśmy patent znany wszystkim osobom, które ustawiają geometrię, czyli za pomocą prostego narzędzia podnieśliśmy obroty. Słuchajcie, zostało nam już dwadzieścia pięć sekund, więc wyłączymy silnik, żeby go przez przypadek nie zapowietrzyć. Tutaj zrobimy sobie stop i możemy przywrócić układ wtryskowy do stanu pierwotnego. To, co wspominałem, pamiętajcie, bardzo ważną rzeczą po oczyszczaniu Power Cleanem układu wtryskowego jest wymiana filtra. Tutaj już jesteśmy w jego trakcie. Wyjęliśmy go z auta, bo tak jest nam łatwiej to zrobić. No, zaraz wlatuje nowy. Nie było piłków w paliwie, więc filterek czysty, możemy zakładać nowy. Zobaczcie, dlaczego trzeba wykonać zawsze jazdę testową po czyszczeniu. Bo mamy aktywną funkcję dopalania filtra cząstek stałych, czyli w tym momencie y, komputer nam regeneruje filtr. Zrobimy jazdę testową i nagramy Wam, jak będzie po. No i dobra, zobaczcie, wypalił się i dymienie ustąpiło, a dymił na czarno, tak? Tak. Więc mamy sukces.